Jeśli widzowie, teraz znowu nagram inną nutę, no tą samą, czyli o tym, no, o diamentowy set, czyli pierwsza nuta. Dzięki za tyle wyświetleń, wbijamy teraz z milion łapek w górę, dla subskrypcji. Jak uda wam się, to nie wiem.
Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz.
Ja się nie odzywam.
Diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Jak to tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy Mam diamentowy set, suko, diamentowy set.
Zapraszam na jego kanał.
Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Jak to tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Diamentowe serce powoli ze mnie wyrasta. Nie zabieram twej hoe, chcę tylko marchewki zasiać. Godziny, dni, miesiące, traciłem za mało lata, by mieć i ty na gildię 30 level w enchanta. Goniłem sny, goniłem sen, bo brakowało go ciągle. Jak z ziomalami robiliśmy fosy, jak się zarywało noce. Teraz to tylko dobre wspomnienia, jak pykam sobie na hardkorze. Poza klockami nie było nic, obowiązki zawsze na potem.
Jestem jego widzem ulubionym.
Samym diaksem także złoto też
On też mnie subskrybuje, bo już nie wiem, wszyscy pisać komentarze, nie wiem dlaczego.
Młody Damian Walters, kiedy parkury przechodzę. Premkę to sobie dopiero kupiłem, jak PSC wyszło w Polsce.
Mój kolega, mój ulubiony youtuber. A tak naprawdę to jest mój ulubiony kolega.
Na młoda gra. Mówię to tutaj
Mój ulubiony youtuber, racja.
czasy, kiedy wszystko było tak proste i był wtedy tak piękny, kolorowy świat. Gasta nigdy nie dlatego mam taką ksywę.
Wiem, ksywę.
Pytaj, dlaczego było tak.
Że tak nie wiem, ale ja nie ogarniam, jak zrobić muzykę i jakieś właśnie takie rzeczy. Jak to grać na YouTube, ja totalnie umiem. Możecie pisać pod komentarzami, jak to robić, jak ktoś ma kanał na YouTubie. Ale chyba ktoś ma z moich widzów.
Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain.
I też kilku widzom dałem serduszko, bo napisali pod komentarzami lody ekipy XL albo jakieś inne. Możecie sobie spojrzeć na filmy, nie wiem, jaki to już jest. Jakimś lodem ekipy, ale nie wiem.
Jak się tylko skopali, żaden kurwa Cartier.
Już? Ale szybko. Dobra, widzowie, teraz poszukam nuty, o właśnie, Kolucha, tu. I to też jest fajna nuta.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym w radiu o tym zanki.
To jest mój akurat ulubiony youtuber.
La la casa de papel. Chciałbym kiedyś Nie usłyszę po tym
To jest jego kolega. To jest on? Chyba to jest właśnie on, a to jest jego chyba ospano kolega. Jakieś dziewczyny, GTA, GTA 5.
Robimy wielki napad. Bang, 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 to ocenia mój
GTA 5 niestety, o, Masek
Jego ALS dwa kamień.
był.
Z tego taki los mi dany, a my cały arsenał już dawno
Ja ich znam, bo już wszystkie znam.
Robimy na pozbierce, bo ja to osiedla Podraga w moje serce, chcę posiadać więcej forsy
GTA 5 niestety nie będzie tym akurat na tym komputerze, bo nie wiem, czy mi pójdzie. A jak mi nie pójdzie, to wolę nie ma zarysowanego, bo już mam trochę innego kompa, no i jak będę może miał nowy albo konsolę, to wtedy będę coś nagrywał. I może już kupię sprzęt taki do nagrywania. No nie wiem. Będzie więcej łapek w górę bijać, to zarobię dużo i będzie rysowana wpłata. Wypłata, tak. Kurde lak. Nie, no czekajcie.
Więcej forsy oraz fanów.
Dobra, już musiałem cofnąć kilka minut później.
Traktuj moje życie nawet jak numer do fanu, yo. To ta chwila, nie ma
No znowu, jej, jak mnie kurde. Mam dobry internet, ale nie wiem, dlaczego mi zacina.
już odwrotu. Rozległy się strzały.
Boże! Ja nie mogę. Ten internet mnie kurza już. No, że to będzie na tyle. No zobaczcie, mam 5G. No zobaczcie, mam pełną sieć. Tu widać, ale mam pełną sieć. I wam teraz pokażę, że mam 5G. Internet 5G, jak widać. I nie wiem, dlaczego mi zacina tak.
Wszyscy ludzie w szoku.
Dobra, już.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki.
Dlaczego? Dlatego, że komputer znowu miał problem do ładowania, nie wiem.
Nie usłyszę po tym radio te wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel.
Ale już jest.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym radio te wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel. Chciałbym VVS mieć jak tagę w garażu Aventador. Możesz mówić mi baler od tych pięknych chwil, czyli nie sejfu zamek. Ładunek podłożony, zaczynamy odliczanie. Ziomek, pakuj torby zgodnie z naszą misją. Jak będzie to lota przed policją.
O, to chyba nie widać daleko. Ciemno w domu to, bo jest noc i dlatego zgaśnięte.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszcie potem radio te wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier.
To jest mój pokój tam.
La la la, Casa del Papel.
Mam fajny telewizor w tamtym kierunku. O, właśnie tam gdzie się świeci, to jest tam mam telewizor.
La la la, Casa del Papel. La la la, Casa del Papel.
No ja dziękuję, że byliście, dzięki, że tyle wyświetleń bijamy, jak mówiłem. Teraz milion subskrypcji, jak będzie nowa nuta. I będzie tym razem będziemy bijać milion łapek potem. A jak on się jął.